Serwus! Dziś jedziemy na zachód słońca, na Jagodną, o wysokości 977 metrów, w Górach Bystrzyckich. Należy do Korony Gór Polski. A jedziemy tak rano, bo po drodze mamy zamiar jeszcze obejrzeć torfowiska przy Zieleńcu i zjeść pyszny obiad w schronisku Jagodna. No, liczę na to, że uda mi się zrobić kilka ciekawych kadrów na wyzwanie patronów Poland in the Lens. Także do zobaczenia na szlaku. Jesteśmy w drodze. No już tak naprawdę to za pół godzinki już na miejscu. Zbliżamy się teraz wielkimi krokami do torfowisk niedaleko Zieleńca. Torfowiska są datowane nawet na powstanie ich na 76 tysięcy lat temu. Także no jest to jedna z ciekawszych tutaj atrakcji w tym rejonie. Później, tak jak już też mówiłem, pyszny obiad w schronisku Jagodna, a potem fotograficzna wyprawa na zachód słońca. To jesteśmy na miejscu. Idziemy teraz zielonym szlakiem na torfowiska. Jakieś 15 minut i powinniśmy już je zobaczyć. Jesieni jeszcze za bardzo nie widać na drzewach, bo jeszcze dużo zieleni. Liści generalnie spadniętych też jest niewiele, ale w górach już niedługo.
To ścieżka szeroka, równa. Taka tak naprawdę to można powiedzieć, że to prawie droga jest. I tak sobie idziemy krok za krokiem w stronę pierwszej ciekawostki tutaj na torfowiskach, czyli wieży widokowej, a później taką podobno ciekawą podkówką będziemy już w całej okazałości oglądać torfowiska. Przystanek Rosiczka. Jesteśmy w głównym punkcie torfowisk pod Zieleńcem. Przed chwilą mijaliśmy przystanek Rosiczka, a teraz zmierzamy dalej.
Dobrze, więc generalnie pierwszy nasz przystanek już mamy za sobą. Kadrów jako takich ciekawych się nie udało niestety znaleźć. To dramatu nie ma, ale powiedzmy też, że warunki pogodowe też jakoś nie są oszałamiające, a po drugie, no niestety pora dnia.
Będziesz pił herbatę?
Tak, poproszę herbatę. No, pora dnia też nie sprzyja ku temu, żeby coś spektakularnego udało się strzelić. No ale miejscówka poznana, bardzo fajna. Warta na pewno ponownego odwiedzenia, może tym bardziej w jakichś bardziej jesiennych, jednak w jesiennym czasie. I na pewno z bardzo dużym potencjałem. Także no, mała przerwa na herbatkę i placka i zmierzamy dalej. Po obiedzie w schronisku Jagodna, moim ulubionym daniem tam jest pokusa leśniczego. Wybieramy się teraz na szczyt Jagodna. Szczyt Jagodna leży w Górach Bystrzyckich. Jest ich najwyższym szczytem. Należy też do Korony Gór Polski i ma wysokość 977 metrów. Od niedawna chyba jest tam postawiona wieża widokowa. No w każdym razie w 2018, kiedy byliśmy tutaj pierwszy raz, jeszcze tej wieży nie było, ani też nie było w ogóle planów chyba jej postawienia. No ze szczytu mam nadzieję ustrzelić kilka fajnych ujęć jakiegoś zachodzącego słońca nad tutaj terenami. O, zobaczymy, co się uda. Niby się niebieskie niebo przedziera, ale jednak zachmurzenie jest nadal spore. No do zobaczenia.
Nadal zmierzamy na Jagodną. Już jakieś pewnie dobre czy czwarte trasy za nami. No, droga nie obfituje w jakieś spektakularne widoki czy ciekawe jakieś momenty. Raczej to jest taka mocno umiarkowany trakt. Taki szeroka, utwardzona droga, którą się po prostu idzie. Bez fajerwerków. No, ale na końcu ma czekać ta niespodzianka, czyli wieża widokowa. No, pogoda nadal, powiedzmy, że jakoś nie powoduje, że można być jakimś wielkim optymistą, ale jeszcze sporo czasu do zachodu, także zobaczymy, co się uda zrobić. Dobra, to już dotarliśmy prawie do miejsca docelowego. Jest szczyt góry Jagodna, na którym już widać wieżę. Zresztą sami zobaczcie, tam przed nami z nad drzewek wyłania się szczyt wieży i tam właśnie będziemy podążać. Wejdziemy i będziemy czatować na może coś ciekawego się zadzieje na niebie, co nada tutaj okolicy ciekawego wyglądu. To dotarliśmy na sam szczyt. Weszliśmy też na wieżę. Może i nie bez problemów, bo wejście jest po metalowych stopniach z kratownicy. No i Lara, czyli nasz piesek, miał problemy i trzeba było ją wnieść. Ale warto. Do góry jest fajny drewniany podest, na którym można usiąść się, na przykład tak jak my, w oczekiwaniu na zachód. A żeby nie przedłużać, spójrzcie, jakie widoki są z tej wieży. Zachód powoli zaczyna się pojawiać nam. Piękne kolorki na niebie. Ale wieje strasznie. Lodowaty wiatr, bardzo przenikliwy. Ale dajemy radę i nadal polujemy na te piękne kadry.
No i doczekaliśmy się zachodu słońca. Pięknego. Mimo że bardzo krótko tylko słońce było widać. Ale jednak. To dotarliśmy z powrotem do samochodu. No i się teraz będziemy już zbierać, już ciemno. I wracać do domu. Jak się Wam podobało, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie i do następnego.